W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych między innymi nowe fakty w sprawie ataku imigranta na żołnierza. Funkcjonariusze skarbówki zaatakowali policjanta. Szaleniec wjechał w grupę ludzi na ulicy. Nieudana próba skazania lidera ruchu obrony granic. Straż Graniczna odniosła się do krążących w mediach społecznościowych filmów, na których widać przekazywanie migrantów przez niemieckie służby polskim funkcjonariuszom. Nagrania te wzbudziły kontrowersje, a niektórzy, jak działacz Robert Bąkiewicz, porównali takie działania do umówionej taksówki dla migrantów. Straż Graniczna stanowczo zaprzecza tym zarzutom, podkreślając, że mamy do czynienia z legalnym i ściśle uregulowanym procesem, tak zwaną readmisją uproszczoną.
O, ładuję go do samochodu, proszę. Przeszedł przez most i straż graniczna go przejęła i teraz ładuję go do samochodu.
W jednym z komunikatów służby wyjaśniły, że materiał przedstawia przekazanie dwóch obywateli Konga stronie niemieckiej, które odbyło się w punkcie w Görlitz, zgodnie z obowiązującymi przepisami. Obaj cudzoziemcy zostali wcześniej zatrzymani po próbie nielegalnego przedostania się z Niemiec do Polski. Straż Graniczna stanowczo zaprzeczyła, jakoby funkcjonariusze działali poza prawem, nazywając oskarżenia pluciem na mundur. Do sprawy odniósł się także rzecznik Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji Jacek Dobrzyński. Zarzuty o rzekome porozumienie z niemieckimi służbami nazwał kłamliwą manipulacją, mającą na celu wzbudzenie strachu i niechęci wobec funkcjonariuszy pełniących służbę przy granicy. Nagrania, które wywołały publiczną dyskusję, to nie pierwszy przypadek, gdy proces readmisji był przedstawiany w sposób wzbudzający niepokój. W odpowiedzi na tego typu sugestie Straż Graniczna wyjaśniła, że procedura readmisji, zarówno pełna, jak i uproszczona, wynika z umów międzynarodowych i unijnego prawa. Jednym z podstawowych aktów prawnych jest tak zwane rozporządzenie Dublin III z 2013 roku, które reguluje odpowiedzialność poszczególnych państw za migrantów nielegalnie przebywających na terenie Unii Europejskiej. Readmisja uproszczona ma miejsce wtedy, gdy cudzoziemiec zostaje zatrzymany w krótkim czasie po nielegalnym przekroczeniu granicy. W takiej sytuacji nie trzeba składać pełnego wniosku o readmisję. Wystarczy szybkie powiadomienie kraju, z którego migrant przedostał się na terytorium innego państwa. Zwykle taki przekaz musi nastąpić w ciągu 48 godzin od zgłoszenia. W przypadku Litwy termin ten jest jeszcze krótszy, wynosi 24 godziny. Zgodnie z obowiązującymi przepisami przekazanie odbywa się w najbliższym możliwym punkcie granicznym i jest dokumentowane protokołem podpisanym przez funkcjonariuszy obu stron.
Procedura nie jest uznaniowa, jest wynikiem międzynarodowych porozumień i ma na celu uporządkowanie kwestii migracyjnych w ramach współpracy państw Unii Europejskiej. Władze polskie nie ujawniły dotąd szczegółowych danych dotyczących skali przekazań w ramach uproszczonej readmisji. Pojawiają się pytania, czy służby każdorazowo otrzymują wymagane dokumenty oraz jak wygląda dalsze postępowanie wobec osób przekazanych. O odpowiedzi w tej sprawie poproszono przedstawicieli Straży Granicznej. Ich stanowisko jest obecnie oczekiwane. W tle całej sprawy pozostaje szersza debata na temat polityki migracyjnej, współpracy transgranicznej i roli służb w zapewnianiu bezpieczeństwa. Policjanci z Wydziału Kryminalnego Komendy Powiatowej Policji dla Powiatu Warszawskiego Zachodniego, działając wspólnie z funkcjonariuszami Stołecznego Wydziału do Walki z Przestępczością Narkotykową, przeprowadzili skuteczną akcję wymierzoną w handel nielegalnymi substancjami psychoaktywnymi. Działania operacyjne doprowadziły ich do jednej z posesji na terenie gminy Ożarów Mazowiecki, gdzie zatrzymano 64-letniego mężczyznę podejrzewanego o udział w procederze narkotykowym. Funkcjonariusze, realizując polecenie przeszukania, wkroczyli do miejsca zamieszkania podejrzanego, gdzie ujawnili znaczną ilość substancji psychotropowych. Jak się okazało, mężczyzna przechowywał w swoim domu zarówno mefedron, jak i amfetaminę. Łączna waga zabezpieczonych narkotyków wyniosła blisko 650 gramów, co w świetle obowiązujących przepisów kwalifikuje się jako znaczna ilość. Zatrzymany został przewieziony do policyjnej celi, gdzie oczekiwał na dalsze czynności procesowe. W międzyczasie policjanci zgromadzili materiał dowodowy, który pozwolił prokuratorowi na przedstawienie mu zarzutów z ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii. Śledczy zarzucają mężczyźnie nie tylko posiadanie dużej ilości nielegalnych substancji, ale również ich udzielanie w zamian za korzyści finansowe. Z uwagi na charakter zarzucanych czynów oraz ryzyko matactwa, prokuratura w Pruszkowie złożyła do sądu wniosek o zastosowanie wobec podejrzanego tymczasowego aresztu. Sąd przychylił się do tego wniosku i zdecydował o izolacji mężczyzny na czas trwania postępowania przygotowawczego. Sprawę nadzoruje prokuratura rejonowa w Pruszkowie, a śledczy nie wykluczają kolejnych zatrzymań w związku z możliwymi powiązaniami zatrzymanego z innymi osobami zajmującymi się obrotem narkotykami. Wstrząsające wydarzenia, do których doszło w piątek 11 lipca w Chełmnie, wywołały ogromne poruszenie w całym kraju. 5 osób, w tym troje dzieci, stało się ofiarami dramatycznego zdarzenia, którego sprawcą miał być 56-letni Zbigniew W. Prokuratura rejonowa w Chełmnie zarzuca mu usiłowanie zabójstwa wszystkich tych osób, uznając jego działania za celowe i wyjątkowo niebezpieczne dla życia i zdrowia ofiar. Według ustaleń śledczych mężczyzna prowadził samochód marki Mitsubishi i wjechał z premedytacją pod prąd w obszar rynku, poruszając się w stronę ulicy Hallera.
Najpierw potrącił trzyosobową rodzinę, 31-letniego mężczyznę, jego 25-letnią partnerkę oraz ich sześcioletnie dziecko. Następnie, nie zatrzymując pojazdu, kontynuował jazdę i po chwili na kolejnym odcinku chodnika najechał na dwie dziewczynki w wieku 11 i 13 lat. Towarzysząca im matka zdołała uniknąć obrażeń. Wszystko rozegrało się w ciągu kilku minut w samym centrum miasta. Pojazd zatrzymał się dopiero po uderzeniu w schody, gdzie doszło do jego przewrócenia. Mężczyzna, choć doznał lekkich obrażeń, nie próbował uciekać z miejsca zdarzenia. Policja natychmiast zabezpieczyła teren i zatrzymała kierowcę. Badania alkomatem oraz testy narkotykowe nie wykazały obecności alkoholu ani substancji psychoaktywnych, jednak krew kierowcy została dodatkowo zabezpieczona do pogłębionej analizy toksykologicznej. Mimo że podejrzany nie przyznał się do winy, podczas przesłuchania przedstawił szczegółowe wyjaśnienia, których treści, ze względu na dobro śledztwa, nie ujawniono. Śledczy podkreślają jednak, że jego wypowiedzi nie rozwiewają wątpliwości co do przyczyn tego niepojętego ataku. W ramach postępowania planowane są również badania psychiatryczne, które mają wyjaśnić, czy w chwili zdarzenia mężczyzna był poczytalny i czy leczył się wcześniej psychiatrycznie. Najciężej ranna w wyniku ataku została 13-letnia dziewczynka, która natychmiast po wypadku została przetransportowana śmigłowcem lotniczego pogotowia ratunkowego do szpitala w Bydgoszczy. Jej 11-letnia siostra również wymagała hospitalizacji i trafiła do placówki medycznej w Toruniu. Pozostali poszkodowani doznali obrażeń o łagodniejszym charakterze i nie wymagali transportu lotniczego. Sąd zdecydował o aresztowaniu Zbigniewa W. na 2 miesiące. Za zarzucane mu czyny Zbigniewowi W. grozi kara od 15 lat pozbawienia wolności aż do dożywocia. Śledczy analizują nagrania z monitoringu, przesłuchują świadków i zabezpieczają kolejne dowody, by szczegółowo odtworzyć przebieg i motywy tej tragedii. Sprawa budzi ogromne emocje, a opinia publiczna z niepokojem czeka na kolejne ustalenia dotyczące okoliczności i motywów działania sprawcy. Do poważnego incydentu doszło w nocy z 11 na 12 lipca we Wrocławiu w rejonie placu Nankiera, nieopodal Konsulatu Generalnego Ukrainy. Policjant pełniący służbę został brutalnie zaatakowany przez grupę 4 mężczyzn, którzy, jak się później okazało, byli pracownikami Dolnośląskiego Urzędu Celno-Skarbowego. Zdarzenie miało miejsce w bezpośrednim sąsiedztwie posterunku policji. Wszystko zaczęło się od zwrócenia przez funkcjonariusza uwagi na zakłócanie ciszy nocnej. Grupa mężczyzn, która zachowywała się głośno i w sposób niestosowny do pory, zareagowała agresją. Jak przekazała aspirant sztabowy Anna Nicer z biura prasowego wrocławskiej policji, policjant został przez nich przewrócony na ziemię, duszony oraz siłą przytrzymywany, przy czym jeden z napastników próbował uniemożliwić mu dostęp do broni służbowej, blokując kaburę.
Na miejscu natychmiast zareagowali inni mundurowi, którzy obezwładnili i zatrzymali sprawców. Zatrzymani to mężczyźni w wieku od 24 do 30 lat. Prokuratura postawiła im zarzuty czynnej napaści na funkcjonariusza publicznego, co kwalifikowane jest jako przestępstwo zagrożone karą do 10 lat pozbawienia wolności. Na czas prowadzenia postępowania podejrzani zostali objęci dozorem policyjnym oraz tymczasowo zawieszeni w obowiązkach służbowych. Na szczęście, pomimo brutalności ataku, zaatakowany funkcjonariusz nie odniósł poważnych obrażeń. Sprawa wywołała szeroki oddźwięk zarówno w środowisku służb mundurowych, jak i w opinii publicznej. W niedzielne popołudnie głos w sprawie zabrała również Krajowa Administracja Skarbowa. W oficjalnym komunikacie opublikowanym na portalu X potwierdzono, że sprawcami napaści są funkcjonariusze Służby Celno-Skarbowej zatrudnieni w dolnośląskiej jednostce. Instytucja jednoznacznie potępiła ich zachowanie, nazywając je haniebnym i godzącym w dobre imię całej formacji. Zapowiedziano jednocześnie natychmiastowe wyciągnięcie konsekwencji służbowych wobec zatrzymanych. Śledztwo w sprawie napaści prowadzi prokuratura, która gromadzi materiał dowodowy, w tym monitoring i zeznania świadków, mające pozwolić na precyzyjne odtworzenie przebiegu zdarzenia oraz ustalenie stopnia odpowiedzialności każdego z podejrzanych. Są nowe informacje dotyczące czwartkowego incydentu na granicy polsko-białoruskiej, podczas którego ranny został polski żołnierz zaatakowany przez agresywnego migranta. Sprawa ta wciąż budzi ogromne emocje i doczekała się dalszego rozwoju w postaci śledztwa wszczętego przez prokuraturę wojskową. Wydział do Spraw Wojskowych Prokuratury Okręgowej w Olsztynie przejął postępowanie dotyczące możliwego przekroczenia uprawnień przez żołnierza, który uczestniczył w działaniach związanych z zabezpieczaniem granicy państwowej. Jak poinformował rzecznik Prokuratury Okręgowej w Olsztynie, prokurator Daniel Brodowski, dochodzenie koncentruje się na analizie zastosowania środków przymusu bezpośredniego wobec cudzoziemca, który nielegalnie wtargnął na terytorium Polski. Podejrzenia dotyczą m.in. możliwości spowodowania u niego obrażeń w sposób niezgodny z przepisami. Decyzja o przekazaniu sprawy do wyższej instancji zapadła w poniedziałek i ma na celu dokładniejsze zbadanie wszystkich okoliczności interwencji. W tej chwili nikt nie usłyszał zarzutów, postępowanie toczy się w sprawie, co oznacza, że prokuratura wciąż analizuje zgromadzony materiał dowodowy i przesłuchuje świadków. Kluczowe znaczenie będą miały również nagrania z monitoringu oraz opinie biegłych lekarzy, które mają określić charakter i rozmiar obrażeń odniesionych przez cudzoziemca. Równolegle prowadzone jest drugie postępowanie dotyczące czynnej napaści na żołnierza. To on złożył zawiadomienie, podkreślając, że został zaatakowany przez jednego z nielegalnych migrantów, który przekroczył granicę w rejonie Michałowa.
Sprawą tą zajmuje się Wydział Żandarmerii Wojskowej w Białymstoku i będzie ona procedowana odrębnie. Do sprawy odniósł się również minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz, który podczas poniedziałkowej konferencji prasowej stanowczo zaznaczył, że to Polska została zaatakowana, a nie odwrotnie. Jego zdaniem reakcja polskiego wojska była uzasadniona, a każdy, kto dopuszcza się agresji wobec żołnierzy strzegących granicy, musi liczyć się z poważnymi konsekwencjami prawnymi. Minister przypomniał też o wcześniejszych przypadkach, w których polscy żołnierze ponieśli najwyższą cenę, strzegąc granic kraju. Sytuacja na granicy z Białorusią pozostaje napięta. Śledczy pracują nad ustaleniem wszystkich szczegółów zdarzenia, a równocześnie trwa analiza działań obu stron, zarówno migranta, który dokonał napaści, jak i żołnierza, który podjął interwencję. Prezydent Andrzej Duda zdecydował o częściowym ułaskawieniu Roberta Bąkiewicza, lidera ruchu obrony granic oraz znanego działacza narodowego, od lat powiązanego z organizacją Marszu Niepodległości. Akt łaski objął karę ograniczenia wolności orzeczoną prawomocnie przez Warszawski Sąd Okręgowy. Chodzi o sprawę naruszenia nietykalności cielesnej Katarzyny Augustynek, znanej jako babcia Kasia, do której doszło podczas jednego z protestów w październiku 2020 roku. Wyrok sądu dotyczył wydarzeń sprzed kościoła Świętego Krzyża w Warszawie. Bąkiewicz wraz z grupą narodowców miał bronić świątyni przed manifestującymi, którzy przeszli przez miasto w ramach ogólnopolskich protestów przeciw orzeczeniu Trybunału Konstytucyjnego zaostrzającemu prawo aborcyjne. Katarzyna Augustynek znalazła się wtedy na schodach kościoła z torbą z tęczowym symbolem i według jej relacji została siłą usunięta z miejsca przez osoby wspierające Bąkiewicza. Sąd uznał, że działacze narodowi zadziałali na polecenie ich lidera, mimo braku jego bezpośredniego kontaktu fizycznego z pokrzywdzoną. W listopadzie 2023 roku zapadł prawomocny wyrok, który utrzymał wcześniejsze orzeczenie sądu rejonowego. Bąkiewicz został skazany na rok prac społecznych w wymiarze 30 godzin miesięcznie, nawiązkę w wysokości 10 tysięcy złotych oraz obowiązek podania wyroku do publicznej wiadomości. Już za rządów Prawa i Sprawiedliwości procedurę ułaskawienia zainicjował ówczesny minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro. W lipcu bieżącego roku nowy minister Adam Bodnar zdecydował o uchyleniu zawieszenia wykonania kary, co oznaczało konieczność jej odbycia. Kilka dni później prezydent Duda podpisał ułaskawienie obejmujące zwolnienie z kary ograniczenia wolności, ale utrzymujące nawiązkę dla poszkodowanej. Decyzja głowy państwa wywołała ostrą krytykę ze strony premiera Donalda Tuska. Szef rządu uznał działanie prezydenta za skandaliczne moralnie i politycznie, sugerując, że to element szerszej strategii wspierania radykalnych środowisk prawicowych. W odpowiedzi Bąkiewicz zamieścił w mediach społecznościowych kontrowersyjny wpis, w którym zasugerował, że premier może podzielić los babci Kasi.
Rzecznik rządu Adam Szłapka wypowiedział się w temacie ułaskawienia Bąkiewicza, krytykując decyzję prezydenta.
Prezydent Andrzej Duda na koniec swojej prezydentury zdecydował się na ułaskawienie człowieka, który jest przepełniony nienawiścią, pogardą dla innych, ale też pogardą dla instytucji państwa. Bo ostatnie obrazki, które widzieliśmy, na których było widać Roberta Bąkiewicza, to widać było, że on obrażał polskich funkcjonariuszy. To jest haniebne po prostu. Inaczej się nie da tego określić i to pokazuje bardzo wyraźnie, że to wszystko to jest jedna ekipa. Prawo i Sprawiedliwość, Bąkiewicz. Źle kończy pan prezydent swoją prezydenturę, bo to jest oburzające.
Sama Katarzyna Augustynek nie szczędziła słów pod adresem prezydenta. W emocjonalnym wpisie w mediach społecznościowych ostro skrytykowała decyzję o ułaskawieniu, zarzucając Andrzejowi Dudzie zdradę ideałów sprawiedliwości i lekceważenie krzywdy kobiet uczestniczących w protestach. W całej sprawie nie bez znaczenia pozostaje fakt, że zarówno Bąkiewicz, jak i Augustynek to postacie budzące skrajne emocje. Katarzyna Augustynek, choć przez wielu uznawana za symbole obywatelskiego sprzeciwu, bywa także krytykowana za konfrontacyjny styl działania.
Co? Zadowolona ze swojej roli? Przemocówki? To, że masz twarz kobiety, nie znaczy, że jesteś kobietą.
Nie dotyka pani policjantów.
Nie dotykam żadnej policjantki, bo bym jej nawet brudną szmatą nie dotknęła. To rozumiesz to? Jest taka odrażająca.
Z kolei Robert Bąkiewicz, jako lider ruchu obrony granic i narodowiec, od lat aktywnie uczestniczy w sporach ideologicznych, reprezentując stanowisko zdecydowanie konserwatywne i antyliberalne. Ułaskawienie w takiej sprawie, dotyczącej konfrontacji dwóch symbolicznych dla przeciwstawnych obozów postaci, nie mogło pozostać bez echa. Dla jednych to gest sprawiedliwości i ochrony przed lewicowym terrorem ideologicznym, dla innych dowód na upolitycznienie urzędu prezydenta. Sprawa nadal wywołuje ogromne emocje i zapewne będzie jednym z punktów zapalnych w nadchodzących tygodniach debaty publicznej w Polsce. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.